Czy wiesz, że żółtaczka może być objawem poważnych chorób wątroby, dróg żółciowych, a nawet chorób krwi? Dlaczego skóra i oczy nabierają żółtego odcienia? Czy zawsze oznacza to zagrożenie? Dziś odpowiemy na te pytania i rozwiejemy wszystkie wątpliwości. Żółtaczka to stan, w którym skóra, białkówki oczu i błony śluzowe przybierają żółty kolor. Dzieje się tak na wskutek wzrostu poziomu bilirubiny, czyli barwnika powstającego w wyniku rozpadu czerwonych krwinek. Chociaż żółtaczka nie jest chorobą samą w sobie, stanowi ważny sygnał ostrzegawczy wskazujący na schorzenia wątroby, dróg żółciowych albo krwi. Na całym świecie miliony ludzi cierpią na choroby związane z żółtaczką, a niektóre z nich mogą prowadzić do poważnych powikłań, jeśli nie zostaną odpowiednio wcześnie wykryte. Żółtaczka może mieć różne przyczyny, które dzielimy na trzy główne grupy. Żółtaczka przedwątrobowa, czyli hemolityczna. Nadmierny rozpad erytrocytów powoduje wzrost poziomu bilirubiny we krwi. Może to być spowodowane między innymi anemią hemolityczną, malarią, niektórymi lekami, zespołem Gilberta, łagodną chorobą genetyczną. Żółtaczka wątrobowa. Dochodzi do niej wskutek uszkodzenia komórek wątroby, co zaburza metabolizm bilirubiny. Może być wywołany przez wirusowe zapalenie wątroby, W Z W typu A, B, C, D oraz E, marskość wątroby, na przykład w wyniku nadużywania alkoholu, choroby autoimmunologiczne, toksyczne uszkodzenie wątroby lekami lub substancjami chemicznymi, żółtaczka zawątrobowa, mechaniczna, powstaje na skutek utrudnionego odpływu żółci do jelit, co prowadzi do jej zalegania. Przyczyny obejmują kamicę żółciową, nowotwory trzustki lub dróg żółciowych, zwężenia dróg żółciowych po operacjach lub infekcjach. Najbardziej charakterystycznym objawem żółtaczki jest żółte zabarwienie skóry i białek oczu. Towarzyszą mu jednak także inne symptomy, takie jak świąd skóry, wynikający z gromadzenia się kwasów żółciowych, ciemne zabarwienie moczu, bilirubina wydalana przez nerki, odbarwione stolce, brak bilirubiny w przewodzie pokarmowym, zmęczenie i osłabienie, ból brzucha, zwłaszcza w okolicy wątroby, nudności i brak apetytu.
Rozpoznanie żółtaczki wymaga dokładnych badań laboratoryjnych i obrazowych. Oto najważniejsze testy, które pomagają ustalić przyczynę. Badania krwi. Poziom bilirubiny całkowitej, wolnej i sprzężonej. Określa typ żółtaczki. Enzymy wątrobowe A L T, A S T wskazują na uszkodzenie wątroby. Fosfataza alkaliczna A L P i G G T P pomocne w diagnozie cholestazy. Morfologia krwi pozwala wykryć anemię hemolityczną. Markery wirusowe H B S A G, anty-H C V wykrywają wirusowe zapalenie wątroby. Badania obrazowe. U S G jamy brzusznej ocenia stan wątroby i dróg żółciowych. Tomografia komputerowa i rezonans magnetyczny. Bardziej szczegółowa ocena. Biopsja wątroby, jeśli podejrzewa się choroby wątroby o niejasnej przyczynie. Leczenie żółtaczki zależy od jej przyczyny. Leczenie farmakologiczne. Leki przeciwwirusowe, na przykład interferony W Z W B i C. Kortykosteroidy w chorobach autoimmunologicznych. Leki wspomagające pracę wątroby, na przykład sylimaryna. Chirurgiczne. Usunięcie kamieni żółciowych. Leczenie nowotworów trzustki i dróg żółciowych. Domowe sposoby i medycyna alternatywna. Dieta wątrobowa, czyli uboga w tłuszcze, a bogata w warzywa. Ostropest plamisty wspomaga regenerację wątroby. Jak można zapobiegać żółtaczce? Szczepienia przeciwko W Z W typu A i B. Unikanie alkoholu i toksyn. Zdrowa dieta bogata w błonnik i antyoksydanty. Unikanie kontaktu z zakażoną krwią, na przykład podczas zabiegów medycznych. Regularne badania wątroby, zwłaszcza u osób z grup ryzyka. Żółtaczka to nie tylko objaw, to sygnał ostrzegawczy organizmu. Jeśli zauważysz u siebie żółte zabarwienie skóry lub inne objawy, skontaktuj się z lekarzem. Dbaj o wątrobę, stosuj profilaktykę i badaj się regularnie.